Jesteśmy właśnie na inwestycji u klienta. Zamontowaliśmy tutaj rekuperator marki ThesslaGreen AirPack cztery pięćset V. W rekuperatorze mamy wymiennik entalpiczny oraz filtr na wyciągu i filtr na czerpni. Mamy tutaj filtry papierowe, na których założona jest również włóknina filtracyjna, która chroni nasze filtry papierowe przed grubszymi zabrudzeniami oraz zwiększa przez to żywotność naszych filtrów. Thessla jako producent dorzuca nam komplet właśnie tych włókninek filtracyjnych, więc mamy już jeden zapas. Przechodząc do wymiennika, tak jak już wcześniej mówiłem, mamy tutaj wymiennik entalpiczny, który różni się od zwykłego wymiennika tym, że odzyskuje dla nas część wilgoci wyciąganą z pomieszczeń takich jak łazienka czy kuchnia. Najlepiej raz w roku przed okresem grzewczym, gdzieś na przykład na jesieni, wyciągnąć go z rekuperatora oraz włożyć pod prysznic i przepłukać po lamelkach znajdujących się tutaj bieżącą wodą, żeby nie była ze zbyt dużym ciśnieniem, ponieważ może nam wtedy uszkodzić wymiennik. Należy go później poobracać tak, aby wylać z niego nadmiar wody oraz włożyć go do rekuperatora z powrotem i wrzucić na rekuperatorze wietrzenie, żeby nadmiar skroplin mógł wyrzucić sobie rekuperator do kanalizacji.